Już zawsze będziesz się męczył ze sprzedażą ubezpieczeń, jeżeli nie nauczysz się generować leadów, umawiać spotkań oraz rozmawiać z klientami. To są fundamenty tego biznesu, tak jak uczciwość czy jakość usługi, którą wykonujesz. Sprzedaż to umiejętność prowadzenia rozmowy. Ona buduje pomost pomiędzy tobą a klientem, dzięki któremu możliwe jest dokonanie transakcji. A polecenia to najskuteczniejsza forma pozyskiwania klientów, nawet jeśli masz kasę na marketing. Wiem, co mówię, bo wydałem na niego trochę grosza. Zostawienie wizytówek w salonie kosmetycznym nie przyniesie Ci oczekiwanych rezultatów. Oczywiście jakiegoś klienta z tego pozyskasz, ale rachunków raczej z tego nie opłacisz. Możesz to zrobić, ale nie licz na cuda. Wizytówka nie ma szans z dobrym procesem sprzedaży, pozyskiwaniem referali od zadowolonych klientów oraz marketingiem trafiającym w punkty bólu oraz wymarzone rezultaty Twoich klientów. Wystarczy, że opanujesz dwa z trzech, czyli proces sprzedaży oraz pozyskiwanie referali, a już możesz zajść bardzo daleko. Ja w ten sposób doszedłem do pięciu do dziesięciu tysięcy funtów miesięcznie, bez rekrutacji i bez wsparcia telemarketera. To wcale nie jest takie trudne, jak teraz może Ci się wydawać. Trzeba tylko wiedzieć, co i jak trzeba robić i zacząć to robić. A tego możesz się nauczyć w moim mentoringu. Także zapraszam do współpracy.